Być kobietą, być kobietą, marzyć ciągle dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są wstrętne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, wręcz zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Mieć pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od stałych wielbicieli rozdawać list, róże na parkietach, wernisażach, pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota
Dziwnie budzi we mnie.
Ej, chcę być kobietą, przyjaciółki niech nie mikną, niech czas płynie w rytmie walca, niech będzie jedną chwilką. Jakaś rola w głównym filmie, jakiś romans niebanalny. Być kobietą w nowym stylu, Boże daj mi.
Gdzieś wyjeżdżać niespodziewanie, coś porzucać bezpowrotnie, łamać serca twardym panom, pewność siebie być okropnie, może muzą dla poetów, adresatów wielkich wzruszeń, być kobietą w każdym calu, kiedyś przecież zostać muszę. Być kobietą, być kobietą, marzyć ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są wstrętne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, wręcz zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
A kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę, kiedy piorę ci koszulę albo naleśniki smażę.
Kto się, kto się czubi, ten się lubi. Takie jest przysłowie, więc wypada je przypomnieć w tym dniu
Święta Kobiet! Choć czubimy się czasami, lubicie nas przecież, bo bez kobiet nudno byłoby na świecie. Komu byście pomagali nosić ciężkie siatki? Komu byście przynosili cukierki i kwiatki? Kto by się nas się uśmiechał, Kto by się rumienił, kto by mówił, nie wypada syna do kieszeni. Komu byście fundowali do kina bilety? Nudno byłoby na świecie bez kobiet, wiwat kobiety!
Już za chwilę zapraszamy na kabaret pod tytułem Ach, te kobiety, ale wcześniej reklama.
Chłopaki, chłopaki, od dziś w Biedronce będzie można zakupić prezenty dla kobiet, a w tym wiele rodzajów bukietów kwiatów za jedyne osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Również bombonierki, perfumy i biżuterię. Tylko w Biedronce.
Kobiety są wszędzie, na przykład w domu.
Mamo, wiesz, Grzesio wczoraj przyszedł brudny do szkoły i pani go za karę wysłała do domu.
I co, pomogło?
Tak, cała klasa dzisiaj przyszła brudna.
Jasiu, umyj ręce przed wyjściem do szkoły.
Po co? I tak nie będę się zgłaszać.
Przychodzi Grzesio ze szkoły i już od progu woła.
Mamo, dzisiaj tylko ja odpowiedziałem pani na matematyce. A o co pytała? Kto nie odrobił lekcji?
Mamo, matematyka mnie wcale nie interesuje, a chodzę na lekcje tylko po to, by mieć różne numery.
Ach, coś z ciebie wyrośnie.
Kobiety są wszędzie, na przykład w szkole.
Jasiu, masz dziś bardzo dobrze odrobione zadanie. Czy jesteś pewien, że twojemu tacie nikt nie pomagał? Jasne, że tak.
Jasiu, spóźniłeś się na lekcję.
Przepraszam, byłem zeby, to więcej się nie powtórzy.
Jasiu, co to jest nieskończoność?
Rok szkolny.
Kowalski, dlaczego pismo na wypracowaniu wygląda jak pismo Nowaka?
Bo pożyczyłem od niego długopis. Kobiety są wszędzie, na przykład w szpitalu.
Przychodzi kobieta do lekarza i mówi:
Mój mąż, mój mąż ma nerwicę. To nic strasznego. Yy, potrzebny jest tylko spokój. No właśnie, sto razy dziennie mu to powtarzam.
Przychodzi kobieta do lekarza.
O, powinna pani jeść dużo owoców, to najlepiej bez obierania.
Kobieta dziękuje za diagnozę i zbiera się do wyjścia.
A tak po prostu, jakie owoce pani jada najczęściej? Orzechy.
Przychodzi kobieta do lekarza i mówi:
Panie doktorze, źle się czuję.
Nie, nie,
Lekarz zbadał kobietę.
niech pani codziennie rano na czczo wypija jedno jajo.
Panie doktorze, ale ja nie znoszę jaj.
A kto je pani każe znosić?
Żarty się już skończyły, a teraz piosenka i, i wiersz dla wspaniałych kobiet małych i dużych.
Rankiem, gdy zaspane oczy otwieram po trochu, mama głaszcze mnie po głowie.
Wstawaj prędzej, śpiochu.
Babcia kraje chleb smaruje, krząta się od rana z torbą listonoszka. Może jest coś dla nas. W szkole czeka uśmiech pani mądrej i kochanej, a na przerwie gwar i śmiechy moich koleżanek.
Jeśli kaszel mam gorączkę, jeśli boli głowa, jest w pobliżu pani doktor, pomóc mi gotowa.
Mamom, babciom, paniom wszystkim, dalekim i bliskim, przesyłamy dziś życzenia i dedykujemy piosenkę. Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jaźwinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
Będą ci grały nocą sierpniową, wiatry strojone barwą i słońcem będą śpiewały, śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak wiosenna burza, będziesz miała
Miłość jak jesienna burza.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją damą.
Da, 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 da.